Dzień dobry, nazywam się Iwona Nasterska i dzisiaj w naszej serii Q and A odpowiem na pytanie, czy implanty ceramiczne są wytrzymałe. Implanty, których używamy w naszej klinice, są to implanty szwajcarskiej firmy Swiss Dental Solutions. Materiał, z którego są wykonane, to tlenek cyrkonu. Są one w stu procentach bez metalu. Implant, żeby spełniał funkcję zęba, musi być wytrzymały. Tlenek cyrkonu to materiał bardzo twardy, twardszy niż stal. Narzędzia, którymi są one obrabiane, muszą być pokryte diamentem. Implanty ceramiczne nadają się do odbudowy wszystkich zębów, zarówno przednich, jak i zębów bocznych. Ale trzeba pamiętać o zgryzie. Jeżeli zgryz jest niestabilny, to może dojść do uszkodzenia własnych zębów, nadmiernego starcia, pęknięcia, odkruszenia czy też rozchwiania zębów. W warunkach niestabilnego zgryzu może również dojść do uszkodzenia implantów. Także czasami leczenie implantologiczne wymaga też stabilizacji zgryzu. Jeżeli zastanawiasz się, czy leczenie implantami ceramicznymi jest trwałe, to moja odpowiedź jest tak, ale trzeba pamiętać o zgryzie i o jakości kości, czyli trzeba dbać o poziom witaminy D i cholesterolu L D L.